歪んだ欲望 の核か。
Więc ta piłka jest źródłem tych pokręconych pragnień?
誰でもそうな も のだけど。
Wygląda na to, że to coś, co mogłoby leżeć gdziekolwiek i mógłby to mieć ktokolwiek.
あ、木内みた いにパレスの主になってた のかな。
Myślisz, że gdybyśmy zabrali to gdzieś, skończylibyśmy na skorumpowanych władcach pałacu, takich jak Koichi?
あり 少 なくともお前は なかろう。
Chociaż nie jest to poza jakimiś naszymi możliwościami, to nie sądzę, żeby wasza dwójka miała coś takiego w sobie. A przebudzając swoje persony, spotkaliście się z cieniami i ucieleśniliście w ten sposób swoje pragnienia.
国防の化 身である自己のと向 き 合ったと己の木内 の歪んだ欲望 を盗んで 改 心させたのだ。
Wzięłaś pragnienia Koichiego i wywołałaś jego zmianę serca. Nie dla siebie, tylko ze względu na innych.
その 結 果これから 奪われる はずだっ た夢や希望 を守 り抜いその
W ten sposób zabezpieczyłaś swoją nadzieję i marzenia wielu, a wraz z tym ich wolę życia. Myślę, że zrobiliśmy coś całkiem świetnego, prawda?
結 構 すごいことや っちゃったんだね。
Rzeczywiście.
それ が 思う 以 上にお前たちは他者の欲 望にも影 響を与えて
I wygląda na to, że macie jeszcze silniejszy wpływ na nadzieję innych niż początkowo myślałem. Wpływ na nadzieję? <laughs> Co my?
接してきたもの。改 心された木 内 でさえ生きる活 力を見出したように見え、
Ludzie, którym pomogliście, a nawet Koichi, którego serce zmieniliście, wydaje się, że wszyscy odnowili swoje pragnienia życiowe.
本来に は慈 悲 す ら必 要 ないというのかな。
Nie żeby potwór taki jak on zasługiwał na nasze współczucie.
そうかも しれないけど、人って。
Prawdopodobnie masz rację, ale... Małpa jest po prostu częścią bycia człowiekiem? Ewolucja zrobiła swoje? Czyli co? <laughs> Oczywiście Koichi nie jest od tego wyjątkiem, ani ja.
よ
<laughs> Ale Neri był tym, który mnie tego nauczył. Ja?
かった？
A nie zdawałeś sobie z tego sprawy? Następna stacja to Shinjuku. Wejścia będą włączone. O, super. Chyba najpierw musimy wysiąść z pociągu. Pa, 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 pa. Wow! Ulala!
ルセルの話。
O! Więc tak sobie stoimy i gadamy, gadamy.
まずはお 腹すいたし。
A trzeba iść do tej restauracji, jestem taka głodna. Bardzo głodna.
いつになく気 合が入ってるな。
O, jesteś bardziej zmotywowana niż kiedykolwiek, kiedy cię widziałem.
の 欲望か。
I przypuszczam, że to apetyt to kolejna forma takiego ludzkiego pożądania.
そう いえば気になる
Do jakiej restauracji zmierzamy? To jest sklep z ramenem.
昔リトルの試合で勝つと。
Zawsze chodziłam tam świętować po wygranym meczu.
ほう、紹介に ふ さわしい。
A, to sprawia, że to idealne miejsce na nasz uroczysty obiad.
でも少し味を 変え て開 店リニューアルし た って話でさ。
Prawda? Słyszałam, że niedawno zmienili swój przepis i mieli ponowne otwarcie, także nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować.
ともこ、今日は私 がおごっちゃうね。
A ponieważ pomogłeś mi uzyskać sprawiedliwość dla Tomoko, to stawiam dzisiejszą ucztę. O, dzięki!
大 盛り でもト ッピングでもオッケー。
Cała przyjemność po mojej stronie. Także zapraszam do dużych rozmiarów z dodatkami i kolejnymi dodatkami.
とは
Czekaj, to... Czy to odnosi się do jakichś dań uzupełniających, które są dodawane do głównego dania?
うん。
O tak, to mogą być gotowane jajka albo pieczona wieprzowina.
君は何が好き？
W sumie, jak chcesz, to może być też twój ramen. Co tylko zechcesz. Może ryż. O.
ねさすがリーダー、頼 もしい。
O, festiwal węglowodanów. Podoba mi się twój styl życia.
質より多い。
Ilość nad jakością? Cóż, nadal jest to całkiem godne pragnienie.
ああ、ラ ーメ ン屋に 出発。
A rozmawiając o tym, to robię się jeszcze bardziej głodna. No chodźmy na ten ramen. Wow!
Ale tutaj neonowo i świecąco. Oj, tutaj też są automaty. O, <gasps> nawet samochodziki jakieś są. O, tu mamy sklepik spożywczy. Jakiś chyba sklep 24 z tego co widzę. Na pewno mamy chyba kolejne kino. Tak, mamy. Tu widzę, że też jest coś z ramenem albo z jakimiś innymi pierożkami. Przynajmniej tak widzę takie jakieś boksy. O! O, przepraszam.
皆さん、よくなんそんな顔しています。
Wasze starania o poszukiwanie tego, czego pragniecie, doprowadzą was do nieszczęścia. Widzę to w twojej twarzy.
今夜はもう帰って寝たす。
Powinieneś iść do domu i udać się prosto do łóżka. E? Ale jesteśmy w drodze, żeby zjeść obiad.
これか ら ご飯行 く途中で。ご飯よくですね。
O, kolacja? Pragnienie jedzenia?
だったらなおさらです。
To gorsze niż myślałam. Że jedzenie jest złe? Zwariowałaś? Próba zaspokojenia głodu doprowadzi tylko do katastrofy.
災難に遭い ますよ。そういう そ うです。
Widzę to w twojej aurze. Ewentualnie możemy się posrać. Nic strasznego. Jedzenie obiadu spowoduje katastrofę?
詳しいことは見れば 全部わかります。
Mogę ci powiedzieć wszystko, jeżeli pozwolisz mi na swoją fortunę. Aha, czytanie z karcioszek, tak? Aha, aha. Nie jestem pewna tego wszystkiego.
そ んな こと言われてもな。
Oj, po prostu chodźmy zjeść.
大 概のものに当てはまりそうなことを
Mam przypuszczenie, że ono może to mówić każdemu.
わしら指 導要提案。
Pochwalam jej siłę pragnienia, żeby nas zwabić, ale sugeruję, żebyśmy poszli już dalej.
そう、お 腹も空いてるし。
O, ja naprawdę głoduję. Jeżeli nie przeczytam twojej przyszłości, nie będziesz mógł się chronić. A moje prognozy zawsze się sprawdzają. W pewnym sensie się spieszymy, więc hehehe. Ach, rozumiem. Proszę o wybaczenie.
今日はけど、もし 占いが必要 でしたら、ここでは。
To zamykam na dzisiaj. Jeśli kiedykolwiek potrzebujesz spojrzeć w przyszłość, to będę tutaj. Arigato! No, żegnajcie. Taki emote. O, jaka fajna! Pam, pam, pam. O, tu widzę kwiaciarnię jeszcze. O,
着いたよ。ここ。
o, jesteśmy, to tutaj.
圧勝なかなか風格のあ る店構え。
Kuchnia zwycięstwa Victory Kitchen. Aha. O, to z pewnością ma swój charakter.
でしょ。
O, prawda?
確か料理屋さ ん からラーメンを連絡したお 店らしくって、
Najwyraźniej to jest taka najpopularniejsza gałąź chińskiej restauracji, która specjalizuje się w ramenie.
若い 業場になっ てるみたい。
I przyjeżdża tutaj wielu młodych szefów kuchni, aby studiować sztukę tworzenia ramenu.
ほう、ちょっと 詳しいな。
O, ty naprawdę dużo wiesz o tym miejscu. No cóż, mogę powiedzieć, że kocham ramen.
っ てか 食べることが好きだ から。
I w sumie to jest takie po prostu cudowne jedzenie.
一時期評
Był czas, kiedy ich oceny pospadały, ale po ponownym otwarciu odskoczyli do najsmaczniejszych potraw. Z pewnością wydaje się, że mają się teraz dobrze.
混んでるしら、災難どころがついて
O, jest bardzo tłoczno. Przecież wygląda na to, że właśnie jakiś stolik się zwolnił. To nasz szczęśliwy dzień.
入ろう。
To co, wchodzimy?
私書 いてあったしね。
I mają też Shiao ramen. To jest taki polecany ramen.
ルフェルいそうなトッピン グ増や しておいてよ。
Uznałam, że prawdopodobnie trudno ci zjeść makaron lufel, więc upewniłam się, że dostaniemy tutaj wiele różnych dodatków do dziobania.
安 心 して。
I są też gotowane jajka i pieczona wołowina, więc oczywiście to jest podstawa naszego cudownego posiłku. O, doskonały wybór!
よ
Dostałam też giozę. Gdyby mieli tylko... To jest więcej niż wystarczające. Więc gdzie skończyliśmy rozmawiać?
ああ、お 宝についての話。
A tak, rozmawialiśmy o pozostałych skarbach. Więc jest w sumie 7 skarbów, co oznacza, że pozostało nam 6 do znalezienia.
その、わしが木内の お宝 を盗む
Dokładnie. Wiem, że wykonaliście już pracę, o którą cię prosiłem, kradnąc skarb Koichiego.
仕事 を 検討する 必要が出てき
Jednak to, co mogę powiedzieć o ostatnich naszych wspomnieniach, mówi mi, że powinniśmy rozważyć nasz następny kierunek działania.
ことは、
Następny kierunek. Czy to oznacza, że chcesz, żebyśmy odzyskali wszystkie 7 skarbów? Cieszę się, że to rozumiesz.
ああ、つまり。
O! Więc musimy ogarnąć więcej naszych fantomowych kradzieży, żeby ukraść kolejne 6 skarbów.
お前の 今 回ですら家の 戦いだったからな。
Wiem, co musisz myśleć. Już raz narażaliśmy swoje życie, a tutaj proszę, zrobienie tego jeszcze 6 razy.
故に続け るか否か を 確認 しておきたい。
Dlatego chciałam zapytać was, czy chcecie w ogóle kontynuować pracę jako fantomowi złodzieje, czy raczej nie chcecie?
確かに、は 木 内 のことで必死で、
Wydaje mi się, że kiedy utworzyliśmy fantomowych złodziei, byłam tak skupiona na złapaniu Koichiego.
改心さえ てな かったな。
Nie myślałam o niczym poza zmianą jego serca.
お前は怪盗を続ける覚悟はあ るか。
A ty co myślisz? Czujesz się przygotowany do kontynuowania przygody, będąc fantomowym złodziejem?
欲望世 界と は言っても、今 すぐ破滅 を迎える。
Świat może tracić nadzieję, ale nie zejdzie natychmiast w ruinę.
それ。
Ustalenie tego wyniku spoczywa na tobie. Ruina. Najlepiej poszukać sojuszników nadziei i pielęgnować ich pragnienia w swoim sercu, czyli wbijać socialinki. Takie bliskie pragnienia z innymi sojusznikami nadziei. Czy to właśnie oznacza fantomowi złodzieje?
わしは され ている。
Z pewnością nie mam zamiaru cię do tego zmuszać.
あくまでお前 たち 自身の欲望が 最優先。
Bez względu na wszystko, pozostanie wiernym swoim pragnieniom jest najważniejsze.
まあ、とも子 の目的 は達成されたわけだし。
Cóż, myślę, że to, co osiągnęłam, to już osiągnęłam.
でも、
Kiedy zmieniliśmy serce Koichiego i Tomoko, ale rezygnacja z widmowych złodziei?
怪盗を やめる。
No przecież jasne, że nie zrezygnujesz. Dwa luksusowe shoi rameny zamówione, proszę bardzo.
大事な話の途中で、食 べない
O kurde. Wiem, że jesteśmy w trakcie ważnej dyskusji, ale czy możemy już jeść?
よ。
O tak, tak, tak.
改め打倒 を祝勝会と い こうでは ないか。
Przypuszczam, że możemy rozważyć to jako naszą ucztę zwycięstwa.
では、私か ら大 会の挨 拶を。
Gdybym mógł, to najpierw chciałam powiedzieć kilka słów w imieniu grupy. Jemy! <laughs> Om nom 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 nom.
いいだろう。
No cóż, nieważne.
お前も冷めぬうちに。
Proszę podmuchać.
ん？
A?
こんな味だったっけ？
A? Nie pamiętam, że tak smakowało. Ojej, jakieś niedobre? Co jest z tym nie tak?
O, przepraszam, chyba powiedziałam to za głośno.
ただ、食べ た時よ り味 が薄いかなって気がしただけ。
Wydaje mi się, że smak jest o wiele słabszy niż wcześniej. <gasps> To jest najgorsza rzecz na świecie. Zamawiasz kupę żarcia, bo pamiętasz, że dana restauracja serwowała genialne jedzenie, a potem się okazuje, że zamawiasz masę żarcia i się okazuje, że jest niedobre. To jest takie okropne rozczarowanie. Nie lubię tego uczucia. To trochę w smaku jak bulion rybny?
節 の味もするんだけど、
Może jakiś tuńczyk?
ぼんやりして。あ
Nie wiem, nie mogę być pewna, ale to takie bardzo niewyraźne.
あ、思い出補正か か っちゃったのかも ね。
Prawdopodobnie to źle pamiętam, minęło już dużo czasu, odkąd ostatni raz go jadłam.
最後に 食 べたのずいぶん昔。
A ten pan się na górze striggerował, a ten tu, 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 tu. A co to taki fifarafa? Gdzie się gapisz?
わし にも寄 贈してほしい のだが。
Jeśli w pewnym momencie też nie miałbym nic przeciwko, chciałbym mieć, wiesz, bliżej siebie przekąski w ogóle.
ルは箸持てないもんね。
Tak, przepraszam, zapomniałam, że nie możesz trzymać pałeczek.
っていうクロ って卵とか 食べて大 丈夫？
A ty, poczekaj, a sowy mogą jeść jajka? I takie tam, wiesz... Kanibalizm?
忍ぶ 買 い物のゆ え に食に 制 限はない。
Wiesz, mój wygląd to tylko przebranie, które pomaga mi się wtopić w ten świat, dlatego to nie ma wpływu na to, co mogę jeść. Czyli nie znosisz jajek? To dobrze.
しかしここ卵を前菜にし、
<laughs> Ale prawdopodobnie jako drapieżnik to jajka też byłyby przystawką.
いた だくとしようか。
No i mięsiste dania, of course, of course.
うん。ルミ エルが肉好 きっての は分かったよ。
Aha, to już chyba wiemy, co jest twoim ulubionym daniem. No to nadchodzi gotowane jajko.
はい、口開けて。
Otwórz buźkę szeroko. <laughs> Ej, jest gorące! Dostał ciepłym ramenem w oko, Boże. No cóż. O Jezu, przepraszam, wszystko w porządku, ja nie chciałam. Zupa wpadła mi do oka. <laughs>
まさか。
Poczekaj, czy to może być ta katastrofa obiadowa?
違う。
Nie.
マサさん、こんなのでいい。
Masa-san, czy jesteś naprawdę z tego zadowolony? Shion, A, ten mundurek.
服。
To nie przypomina bulionu, który zrobiłeś kiedyś. Ten, który tak chciałeś udoskonalić.
これじゃ。おい。
To nie jest ten smak.
わか。
Och, spróbuj zrozumieć, naprawdę.
俺だって。
Też nie jestem z tego zadowolony. O! O, przepraszam, może nie powinienem tego mówić.
今のと、あのくん？
Czy to nie był Kano? Ten tutaj, co przechodził?
知り合いか？
Kano? A ty jakiś wasz znajomy?
知り合い、と も 子と同じ B 組で。
Znaczy, ledwo z nim rozmawiałam wcześniej, ale jestem pewna, że jest w klasie D razem z Tomoko.
そうそう、加 納俊くんだ。
Jego imię to Shun Kano?
なんか、ぽかっ たね。
Wygląda na to, że zna ludzi, którzy prowadzą ten sklep.
Masa-chan, o, skarbeńku mój, czy jak to tamten?
すみません、営業中なんです。
O, przepraszam, i jeszcze nie zamykamy.
前の現場が巻きで終わった早いけど、
Omówiliśmy sobie filmowanie w drugiej lokalizacji przed harmonogramem, więc jesteśmy wcześniej, ale... Hej, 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 hej.
この後
Słuchaj, mam miejsce, nie każesz mi czekać, prawda? O, nie, nie.
お客様方、誠に申し訳ありません。
Co tu się stało?
させてい ただき ます。
Cóż, bardzo mi przykro wszyscy, ale musimy teraz wcześniej zamknąć. Dopiero przyszliśmy. A? Hej, to w sumie śmieszne. Dopiero zaczęliśmy jeść.
申し訳ありません。
Bardzo przepraszam, naprawdę, ja zwrócę ci to w całości.
お代は すべて返金 させ て いただきます。お待ちしております。
Z niecierpliwością czekamy na ponowne podanie. Nie można na wynos? Co jest?
残念だけど、出よ っか。
Cóż, to trochę do bani.
店長さ ん も謝ってく れたし。
Ale chyba też powinniśmy iść. Wiesz, szef kuchni przeprasza za wszystko i tak dalej.
足の。
Ale moje mięsko! Oj, lufel.
感謝うま
Lufelek, falafelek. O, to było naprawdę dobre. To już kilka ugryzień, które udało nam się zjeść przynajmniej, ale no nic dziwnego. Miyazawa dał temu miejscu świetną recenzję. O, naprawdę? A czułem, że w tej zupie czegoś brakuje. Nie, no nie ma mowy. Miyazawa polecał to miejsce. Subtelny smak oznacza, że jest jeszcze udoskonalony. O, możliwe, prawdopodobnie masz rację.
まあそんなもんか。
Tu jest jakieś hachmęciarstwo zrobione. Ej, czekaj, czyli ten facet tam to był Miyazawa? Hiromu Miyazawa?
グルメタ レ ントの宮沢ひろむ、テ レ ビに出 てるの見るけど。
O, nie słyszałeś o nim? On jest cały czas w telewizji.
ほう。タレント のの名店というわ。
O, więc to jest jakiś krytyk celebrytów, tak? I to rozsławiło cały sklep.
そうそう、味見。
O, tak, tak. Mówi się, że jego podniebienie jest niekwestionowane.
うん。
Ale nie wiem, myślę, że stara kuchnia smakowała o wiele lepiej.
私 は証券。
やっぱそう。
Ty też tak myślisz? O, co?
あ、悪い。
O, przepraszam, że tak na was wpadłem.
つい声 か け ち
うん。
O, nie, okej, jesteś Kano, prawda?
新 組の新井元葉。
Ja jestem Motoha Arai, z klasy C.
ゃう。ってことは、先生の
O, to klasa pani Katayamy, prawda?
お前も
Widziałam cię też w szkole kilka razy. <laughs> Nie, nie przeszkadzajcie sobie. Jestem Neri Namae. O, tak.
俺は叶よろしく。
Ja się nazywam Shun Kano. Miło cię poznać.
さっきお店の 人と話して たよね。
Wcześniej rozmawiałeś z szefem kuchni, prawda? Znasz go?
話しか。
まあ、いや、別。
Tak, i to dobrze. Znaczy, nie, nie bardzo. A?
話、
Wspomniałaś wcześniej o ramenie. Co tak naprawdę o tym myślałaś?
悪 く言えば、かな。
Jeśli mam być szczera, to był naprawdę mierny. Pamiętam, kiedy byłam dzieckiem i naprawdę uwielbiałam zupę, ale tym razem jej nie czułam.
美味 しいって 思ったけど、今 回あんまそ れ 感じなくて。
そうか。
Jasne, obawiałam się, że to powiesz. A co sugerujesz? O, przepraszam, że cię zapytałem.
マジで何でもねえんだ。
To nic, naprawdę.
帰る。
Do zobaczenia.
え、あ、カノブいた。
Co? Poczekaj. No i poszedł.
なんだった んだ ろう。
Zastanawiam się, o co chodzi.
食べたせいで余計 にお腹が減っちゃったよ。
O, no cóż, te marne kęsy sprawiły, że poczułam się jeszcze bardziej głodna.
煮卵は肉は食えん。
Poparzenie jajkiem, wyrzucenie połowę jedzenia, mięso, którego nawet nie mogłem dotknąć.
途中で 終える散々な祝 勝会になって し まったな。
Ej, to naprawdę była katastrofa.
君の目にも知ると、ほんと、あ の 店選んでこう。
Jeszcze rozlałam ci zupę na oko. Przepraszam, nie powinnam była sugerować tego miejsca. Nie chciałam cię ochlapać. No, to nie twoja wina.
てか、食欲で災難当たっ ちゃったね。
Ale wydaje mi się, że ta fortuna katastrofy obiadowej okazała się prawdą.
今日は諦め方が確実 にご飯 に ありつけ そうだし。
Nazwijmy to po prostu zwykłym dniem i tyle. Wszyscy jesteśmy zmęczeni i pewnie znajdziemy coś do jedzenia w domu.
うむ。
O, no cóż, w porządku.
だが、肉 を買う。
Ale absolutnie kupujemy mięso w drodze powrotnej. To nie jest debata.
これはめっちゃに主あ、さっきの 次 の仕事の話、パレスの主、みんなひどいやつなの？
<laughs> Ty naprawdę masz obsesję, co? Właśnie, Lufel, o naszej następnej akcji, bo... Czy wszyscy władcy pałacowi są złymi ludźmi?
歪んだよ。
Złymi ludźmi, którzy chcą podeptać wszystkich innych przez swoje własne pokręcone pragnienia.
他者 を顧みない。元葉の言葉の通り。
W sumie jest dokładnie tak, jak powiedziałaś.
お宝を盗さ せられるんだよね。
A jeżeli ukradniemy ich skarby, to możemy zmienić ich serca, tak?
木内のよう している。
Na podstawie tego, co stało się z Kuichim, to tak mi się wydaje.
が、警察で実際に自 供 したかは わしに も わからん。
Nawet nie mogę powiedzieć, czy przyznał się do wszystkiego policji. Ach, rozumiem.
あ、帰るって言ってから 話し込 んじゃ ったね。
O, wybacz. Właściwie to chodźmy już do domu. Nie chciałam jakoś ożywiać rozmowy.
じゃあ、
To do zobaczenia, do jutra. Możemy cię odprowadzić albo co?
さて、で はわしらも帰るか。
No dobra, to idź. To co, też wracamy do domu?
お前が引きは わ からんが、今日の 宿泊くらいは問題な かの。
Nie wiem, czy nadal jesteś zainteresowany byciem fantomowym złodziejem, ale zakładam, że nie masz nic przeciwko, jeżeli nadal zostanę na noc. Mój dom jest twoim domem. O, dzięki.
ではお邪魔させていただく。
I przepraszam za takie niedogodności. No, Lufel jest super. No to do domku. Pip, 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 pip.
もしもし、元葉。
O, halo, hej.
ごめん、夜分に。
To Motoha, przepraszam, że dzwonię tak późno.
今、テレビ見る。
Czy możesz teraz włączyć swój telewizor? Boże, i nagle się okaże, że jak odpalimy telewizor, to się zrobi jakiś dziwny ślad i nagle wrócimy do czwórki! <gasps> Nie, pewnie tak nie będzie, ale idziemy obejrzeć telewizor. <laughs> A czy coś się stało?
木内のこと。
Kiuchi, on jest w wiadomościach.
木内容疑者自身が
Do aresztowania doszło, gdy sam Kuichi, który jest podejrzanym, poprosił pobliskiego mężczyznę o zgłoszenie się do policji. Chodzi o aresztowanie?
燃えてるよ。
Tak, chodzi o te wiadomości, ja też to oglądam.
警察の指示者は
Podejrzany twierdzi w swoim oświadczeniu dla policji, że poczuł, jakby zło w jego sercu zostało nagle zniesione.
自 分のと持っていかれたような気 になった。両親。
Nie mogąc znieść ciężaru własnego sumienia, Koichi przyznał się do dalszych przestępstw. Dokładnie tak, jak powiedział Lufel.
改心
To zmiana jego serca.
被害に遭った
Oto komentarz jednej z ofiar.
いきなりぶつから
Nie możesz nic zrobić, aby chronić się przed tak nagłym atakiem. Czułam się taka bezsilna. Ale wiedząc o tym, mogę teraz wejść na stację bez lęku, że coś wisi nade mną. Tak się czułam. O, jaka ulga!
主な窓
Wspaniale jest słyszeć, że udało nam się w taki sposób wywrzeć na kogoś wpływ, nawet na kogoś, kogo nie znamy.
今ってさ、
W tej chwili jest więcej złych ludzi, takich jak Koichi, którzy są ignorowani przez policję.
こやこの人
Są też inne, takie jak Tomoko i ta dziewczyna z telewizji, które przechodzą przez to cierpienie same, tylko po to, żeby poczuć tą rezygnację. Ale jeżeli fantomowi złodzieje mogliby coś zrobić, nie, jeżeli jesteśmy jedynymi, którzy mogą coś zrobić i mogą im pomóc, to...
ああ、通りだ。
Dokładnie tak.
理不尽でいる 人間の欲 望をができる。
Możemy odzyskać nadzieję, że ofiary nie zostaną wykorzystane przez te oburzające akty. Podobno rozproszono nad stacją Shibuyi dziwne kartki podpisane jako fantomowi złodzieje.
予告状の 話じゃない？
O, mówią o tych kartach, które wyrzuciliśmy.
木内陽 であり本事件との関係ましたが、
Te dokumenty, o których mowa, wyrażały zamiar kradzieży pragnienia podejrzanego Koichiego, prowadząc policję do przekonania, że najprawdopodobniej jest jakieś połączenie z tą sprawą.
野鳥がバラから 警 察の発表によると 事件性はなく、
Jednak na podstawie naocznych świadków donosi, że dokumenty zostały upuszczone przez jakiegoś dzikiego ptaka.
偶然が重なったものであり、あの事件 関係であるとしています。
Policja wykluczyła ich jako związek mający z tą sprawą, nazywając to po prostu przypadkowym zdarzeniem. Dziki ptak rozrzucił karteczki nad Shibują. No tak, spoko, sytuacja losowa, wcale niezaplanowane wydarzenie. He? To dziki ptak? To w sumie trochę szalone. Czekaj, byli jacyś świadkowie?
わしも爪が甘 かったか。
Chyba byłem zbyt nieostrożny. Następnym razem będę ostrożniejszy.
いや、お前たちにいつはわか らんが。
A, poczekaj. Nadal nie wiemy, czy będzie dla nas jakiś następny raz. O. Hej, Lufel. Wiem, że ten incydent został podpisany jako przypadek, ale fantomowi złodzieje staną się dobrze znani.
怪盗団の
A to wtedy będzie oznaczało, że możemy pomagać ludziom jeszcze więcej?
そうだな。
O, to prawda.
被害者 の 数が減るのはもちろん だが、ことや らも怪盗 団を恐れ、
Jak podał mu telefonik, ale super. Liczba ofiar z pewnością spadłaby na początek. A jeżeli zagrożenie zaczęłoby jakby obawiać się fantomowych złodziei, to może przestaną działać przez swoje pokręcone impulsy.
悪事さえも働く棒 が奪われること もなくな るかもしれん。
A ten problem w końcu dobiegnie końca. O, tak, to by mogło zadziałać. Więc co myślisz? Czy powinniśmy kontynuować przygodę jako fantomowi złodzieje? Oczywiście, że tak! Jeżeli oznacza, że to będzie ratowanie ludzi, no to jestem za. No spróbujmy! Pewnie, że tak. Ha? Wiedziałam, że to powiesz.
表では裏では
Przeciętni studenci za dnia, a fantomowi złodzieje broniący ludzkich serc w nocy. To brzmi całkiem fajnie, kiedy to tak przedstawiłeś. Jakbyśmy mieli uczynić świat lepszym miejscem.
W każdym razie spóźnię się zaraz, więc zostawiam cię z tym. Do zobaczenia! O, to zróbmy to! O, jasne. O, przepraszam, to było za głośne? O, przepraszam, bo tak krzyknęłam, a jest noc. Hehe.
もうここが異世界なら、しかし、選択 する人間か。
Motoha to jest taka wariatka. To jest taka osoba, która była chętna, żeby stawić czoło niebezpieczeństwu. Potrzeba nam więcej takich jak ona.
かようなし らが思 う ほ どには枯 渇していないのかも。
Być może świat nie jest wcale tak beznadziejny, jak sobie wyobrażaliśmy. E?
いや、すまん。
O, nieważne, przepraszam.
取り戻した記憶 にわ し自身が追いつけていないのかもしれん。
Mam trudność z analizowaniem moich powracających wspomnień.
怪盗 団として次の仕事をよろ頼む。
Ale w każdym razie, jako członkowie fantomowych złodziei, nie mogę się doczekać wspólnej pracy. Zdecydowaliśmy się na kontynuowanie pracy jako fantomowi złodzieje. Czuję, że moja więź z Lufelem rośnie. Ware wa nanji! Nanji wa ware! I trójeczka, proszę bardzo, bardzo ładnie.
しかし、予告状が 人間 たちに目撃されていたとはな。
Ale myśląc o tym, że zostałem zauważony, wyrzucając te kartki, obawiam się, że moja obecność może trochę ryzykować zdemaskowanie twojej tożsamości jako fantomowego złodzieja.
わしの怪盗 の 正体がお前である と露見する 可能性もある。次に際は他 の方法を考えよう。
Musimy przemyśleć o nowej metodzie dostarczania tych wszystkich kartek. Spokojnie, damy radę, zobaczysz. Oho!
やっぱりこのカツオだし、これこそが圧 勝軒の味だね。
Ten bulion z tuńczykiem nie ma sobie równych. To jest prawdziwy, cudowny smak zwycięskiej kuchni.
血のある ス ープ、皆さん
Lekka zupa, która zawiera wyrafinowany cytrusowy posmak.
もう
I zostawia twoje kubki smakowe błagające o więcej.
がたまらない。
Z każdym łykiem. Jak ja go kurwa nienawidzę. Tego gościa czy tuńczyka? Jestem pewien, że wszyscy pamiętają czasy, kiedy ten sklep był w kryzysie.
一 時はこれ を味わえなくなる危機だと
Założyciel, czule znany jako dziadek, bardzo zachorował.
に味落ち ちゃったわけ。
Od tego czasu jakość ich smaku znacząco spadła.
そこで宮沢
Ale to koniec! Ja, Miyazawa, kształtowałem to miejsce.
ひどいレビュー。
I liczba złych recenzji, które musiałem im dać. O! Oczywiście zrobiłem to z myślą o przyszłości tego miejsca, tej zwycięskiej kuchni.
まあ奴 らもいるけどさ、
Chociaż niektórzy ludzie lubią nazywać mnie zagrożeniem.
僕は悪 役になって構わない。
Nie mam nic przeciwko graniu złoczyńcy, jeżeli chronię dzięki temu prawdziwy smak dobrej kuchni.
その思いが若い 人たちが 全 面協力をしてくれてね。
I wygląda na to, że moje uczucia w końcu do nich dotarły, ponieważ w końcu zasłużyłem na poparcie od młodych szefów kuchni.
僕と一緒の出して本物と同等、いやそれを超えになった。
Pracowaliśmy razem, żeby ożywić bulion, ten oryginalny. Przekroczyliśmy stary smak, aby osiągnąć nowe wyżyny doskonałości. Och, pamiętając o tym wszystkim, sprawia, że jestem taki emocjonalny.
いろいろ 思い出しちゃった。いつもよりスープが しょっぱく感じるよ。
I zupa wydaje się taka trochę bardziej słona niż zwykle. O!
さて、正直ウォークは店 圧勝券からお届けしました。
I to wszystko z szczerych recenzji Miyazawa-kuna, gdzie mówię wam, kto kim jest i kto zna się na prawdziwym jedzeniu.
Przynoszę ci zwycięską kuchnię z mocą mojego pióra. Udało mi się i udoskonaliłem ten smak. Jak miecz. I się odkleił. I to jest mój ostry język niczym katana Miyazawy. Miłej nocy wszystkim. Okej, wszystko już mamy. Cięcie, cięcie. Świetna robota, Miyazawa-san. O, robienie czegoś tak durnego jest wyczerpujące.
明日はワイドショー で町中華の食レポだった よね。
Jutro to chińskie miejsce, gdzie jest jakieś jedzenie na ścianie czy coś tam, prawda?
ですね。
O tak, tak, to prawda.
ト ライケンさんです。
I będziesz recenzował kolejną kuchnię, która jest w Zoshigaya.
ああ、新 店でのれん 分けしたおやっさん の店。
O, tak, tak, tak. Główna kuchnia zwycięstwa w sklepie, która tak się rozgałęziła. Ho, tego dziadka, tak, tak, tak.
おやっさんが一度倒れ、バイト 雇ってなん とか店開けてるみたいだけど。
Ponieważ dziadek się rozchorował, wydaje się, że pracownicy zatrudniają w niepełnym wymiarze godzin, żeby utrzymać działalność. Ha, ale to nie znaczy, że powinienem ich atakować. W końcu to nie ma nic wspólnego ze smakiem, prawda?
またファントムって言われちゃうかな。
O, zastanawiam się, czy znów mamy nazywać mnie zagrożeniem.
辛口系人 気グルメタレン トは辛いね。
Trudno być popularnym krytykiem dla smakoszy.
なんだいまさ、なんか言いたそうだけど。
Masakun, wyglądasz, jakbyś miał coś do powiedzenia.
傷はせいな いね。
Co powiesz na to cudowne uznanie, hmm?
うん、ご 商店の一 緒に守っていこう じゃないの。
O, zgadza się. Zachowajmy wspólną integralność w tej cudownej, zwycięskiej kuchni.
お願いします。もうやめてください。
O, proszę, to wystarczy. Nie mogę okłamywać naszych klientów w ten sposób.
はあ、何？
O, przepraszam? Co ja słyszałem?
僕、原価も人件費も 削減できてる。
Korzystanie z moich rzeczy z tuńczykiem obniżyło koszt pracy.
その 伝することで 客足は 好調。
I dzięki promocji to właśnie przeze mnie to miejsce w ogóle ma klientów.
みんな う まいうまいって 絶対だよ。
A wszyscy zachwycają się smakiem. Ty jesteś ślepy, głupi, głuchy. Co jest z tobą nie tak? Czyli bierze łapówki, żeby nie dali złej recenzji? A potem kazał im zmienić wszystko na gorsze i płacić łapówki w zamian za dobre recenzje. Obrzydliwe. I w sumie jego takim grzechem jest chciwość. Ale obrzydliwe zachowanie. Tak, ale smak dziadka wymagał autentycznych płatków bonito. Takich sortowanych ręcznie. Ach, te boksy? Nie potrzebujesz tych śmierdzących, starych, jakichś tajemniczych serów.
客は僕も満 足するって証 明 されたんだから。
Klienci są wyraźnie zadowoleni z moich budżetowych płatków. Więc o co naprawdę chodzi? I on jeszcze dał jakiś tańszy byle jaki zamiennik. Żeby wychodziło taniej, żeby jedzenie było gorsze, ale dalej jakby pod jego banderą, ale to jest... Jedzenie to jest miłość. To są dobre, wyselekcjonowane składniki, które mają dawać to coś właśnie. Dlatego częściej to jest drogie i wymaga większego nakładu pracy, ale to jest tego warte. No kurczę, to na tym polega jedzenie. Jesz to i odczuwasz masę różnych uczuć, emocji, takich eksplozji smaków, takiego odkrycia w gębie. No kurde!
なっ ちゃってもい いのか
Będziesz się załamywać kolejną z moich gryźliwych recenzji. A potem odetniesz swój mały sklepik. I wszystko trafi szlag.
そう。
No, ja nie, ja...
このまま。
行けばチェーン。
I cóż, to wszystko będzie tak jak w odległej przeszłości. Zobaczysz, to co robimy jest dobre. Będziesz zadowolony. Ech.
ところでさ、
A tak przy okazji. Myślałem, że zwolnisz tego małego szczura.
ちゃんと首。
Rozprysował mi wodę w twarz? Co to znaczy? <laughs> Co tu się wydarzyło? Który wylał mi wodę na twarz. Albo raczej rzucił mi w twarz mokrą szmatą.
店に入るとき、
A jednak przyszedł. I był obok mnie, kiedy tutaj wszedłem.
出 入 りさせてんの。
Nie podoba mi się to, że pozwalasz mu tutaj przychodzić. Ma odejść. Jak mu tam?
客として食事をするのは。
Jest jak każdy klient.
ほう。
Ach, no cóż, nieważne.
いい記憶の機 嫌次第でこの店なのでき る んだ。
Ale powinieneś być ostrożny. Bo cały ten sklep, bo cały twój sklep jeździ na ciebie, utrzymując mnie szczęśliwym obozowiczem. Co? <laughs> O Jezu, jak to? Poczekaj. Ale ja utrzymuję cały ten twój sklep, więc uważaj lepiej. No.
はい。
Jasne. Yesterday. Today. Tomorrow. Cześć, Lufel.
起きた。今日も学校なのだろ。
O, wstałeś. Ma dzisiaj szkołę, prawda?
下で待っ
Będę na ciebie czekać na dole. Im dłużej spędzamy czas z Lufelem, tym bardziej go lubię. Idziemy do szkoły. Kierunek Zoshigaja.